No i zaczynamy swoją przygodę z Clout MMA. Jedziemy na waleczkę.
Damy czadu.
Jest git. Teraz idziemy spać. My już w Katowicach. Dzisiaj plan jest dość prosty. Media trening, odpoczynek, regeneracja. Ostatni trening, przypominajki. Także obserwujcie dalej. Młody, gdzie jesteś? Jak nastroje przed walką?
Bardzo dobrze. Będzie dobrze.
To na pewno. Lubelski McGregor.
Sequento Skórski! I przyjechał w swoim stylu. No. Opa! Jest i on, tanecznym krokiem. Witam serdecznie. Mopsu Bronowicz! 73 200. I zapraszamy rywala Marcel Gawronek Gawroński! 66 600. Także jest spora przewaga wagi, jeżeli chodzi o Mopsa. Chłopaki, zapraszam do face to face'a. Zamieńcie się. I widzimy Mopsu chyba po raz pierwszy taki mało uśmiechnięty. Panowie, czy jesteście gotowi na to wyzwanie?
Ja jestem w pełni gotowy, poświęciłem swoje ostatnie 3 tygodnie. Mam nadzieję, że dam dobrą walkę.
Mówiłeś, że wstyd będzie ze mną przegrać. Czy dotrzymujesz tego słowa?
Dotrzymuję słowa, wstyd będzie z tobą przegrać.
Dobrze. To zobaczymy jutro w oktagonie, jak będzie.
Czekam.
No to panowie, jeszcze pozycja bokserska.
Jeszcze ja chciałem tutaj powiedzieć, że podtrzymuję Lexi, no bo nie ma sensu branie po prostu Schreiber jako rywalki, no bo ja też postawię się tutaj w roli zawodnika i nie ma to sensu brać tak o walki, jak ma umówioną walkę z Wiki, tak więc tyle chciałem powiedzieć.
A więc Gawronek kontra Mopsu.
Oczekiwana walka tiktokerów. A na scenie pojawił się Mateusz Kaniowski i to... O!
Przerzucam się na YouTube'a, proszę już mnie nie wyzywać.
Dobrze, przepraszam, TikTok B, tylko YouTube. A tymczasem na scenie jest Mateusz Kaniowski, co też pewnie nie jest...
Wy tworzycie to show, to wy jesteście najważniejsi i wszystko, co się tutaj dzieje, robimy dla was. Dostaliście pytanie, czy mama Mopsa ma zawalczyć z Gochą Magical i zastosujemy się do tego, co wy chcieliście. Tak jak wspomniałem, robimy to dla was. 57% z 27 tysięcy osób było na nie. Tak więc do tego starcia nie dojdzie. Przykro mi, Mopsu, ale jeszcze się zobaczy. To jeszcze raz zrób face to face, jak już masz takie emocje w sobie. Dziękuję wam za wszystkie głosy w ankiecie.
Szukaj tego lewego, nie? O właśnie. Spróbuj weź, tak. Tak. Już, tak, idź. Tak. Idź, idź. No, no to dobra. I więcej, i uderza. Wizualizacja, to jest walka, to jest jutro, to jest walka.
Kurwa. Dawaj.
Nie w tył głowy. Tak, jeszcze jak on nie?
Jesteśmy blisko? Cofnij się dwa kroki.
Dobra.
I teraz znowu.
A my teraz idziemy po największe wsparcie, które jedzie z Lublina. <laughs> Zaraz zobaczycie kto. A ta pani prawie wczoraj była naoczną gwiazdą. Jak się czuje z tym, jakby była walka? Jakby była wczoraj ogłoszona.
To byś mnie dobrze przygotował nawet w te kilka godzin.
<laughs> O, a tu Baribal. Myśli, że go zatrzymają. Nie bój się, Paweł. Nie bój się. Jest i największy kibic z Lublina. Są kibice.
Siema. Cześć.
Oni robią presję, spokojnie, mopsu! Patrzcie na mnie. Cały czas aktywnie Uważaj na nogi! Uważaj! Nic ci nie grozi! Nic ci nie grozi! Rób swoje! Łapy wysoko, broda nisko! Łapy wysoko, broda nisko! Nic ci nie grozi! O, oni są presją psychologiczną. Nic ci nie grozi, łapa wysoko, niczego się nie boi. Uważaj na kopnięcia. Pilnuj. Jedziesz mocno, łapy wysoko, czujnie. Nie patrz na mnie, słuchaj mnie. Nie patrz na mnie, słuchaj mnie. Tak jest, luźno, luźno, tak. Tak, tak. Tak. Luźno, luźno, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Szukaj klinczu! Szukaj klinczu, nie machaj! Lewy, nie machaj! Nie machaj! Łapy wysoko! Łapy wysoko! Łapy! Łapy, klinczuj! Klinczuj, luźno! Luźno! Nic się nie dzieje, tak! Tak, nie odwracaj się! Łapy wysoko! Cały czas łapy wysoko! Próbuj klinczu! Próbuj klinczu, łap! Idź, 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 idź! Idź! Łapy! Łapy! Dawaj! Jedź! Jedź! Jedź, łap, klinczuj! Łapy! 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 Ręce wysoko!